Dobra, a teraz słuchajcie, hit. Założyliśmy montaż uniwersalny na szynę. Słuchajcie, nie wiem, co z tego będzie. E, malutki telewizorek, otwarte oczy, oś, e, myśliwska oś praktyczna. Najpierw wypadałoby to przystrzelać. Wydaje mi się, że nie trzeba będzie tego jakoś szczególnie przystrzeliwać, ale w tym celu mała sztuczka też z internetu wzięta. Wybita spłonka. I słuchajcie, zrobimy po prostu tak. Wkładasz przez lufę spłonkę, patrzymy przez spłonkę. Słuchajcie, jest dobrze. Naprawdę jest dobrze, uwierzcie mi, tu nie jest chyba potrzebna jakaś turbo precyzja. Otwarte oczy, zobaczymy. Generalnie uważam, że do szybkich rzutek na skicie i tak dalej to w ogóle nic nie da i zresztą już się zakładam, że sypią się komentarze, jakim jestem baranem, że w ogóle to próbuję. No ale skoro świat tak próbuje, dlaczego my mielibyśmy nie spróbować? Najpierw spróbujemy, słuchajcie, rabita, e, amunicja. O, już widzę, że zła, bo wziąłem myśliwską. trzydzieści sześć gram, nie, nie, trzydzieści sześć gram, kochani, to nie. Amunicja generalnie Rapas, powinienem mieć X L-kę, czyli najtańszą możliwą, oraz Infinity, czyli już taką wersję wyższą. Ciekawe, powiem wam, nigdy w życiu nie strzelałem z kolimatora śrutem. Da! Patrzyłem przez kolimator, ale skupiłem się na kolimatorze, a to jest błąd. Chyba trzeba się skupić bardziej na celu, a kolimator ma tylko pomagać. Da! Powiem ci, fajnie, fajnie, bo masz taką większą precyzję celowania. Zobaczymy, rzutka jeszcze raz. Da. Drugim razem też trafiłem. Siemanko, chodź coś pokażę. Chcesz spróbować? Niby tak się strzela na świecie, ja nie wiem. Wiadomo, że nie zawody. Z, musisz, proszę ciebie, złożyć jak do lunety, wyżej głowę, nie?
Trafia.
A spróbuj A, bo fajnie mi się wydaje bardziej po ziemi, nie? Siada. I nie możesz skupiać wzroku na kropeczce, tylko na rzutku, nie?
Daj mi dubleta. A B. Da. Fajnie, z otwartych oczu można strzelać. Bo zawsze strzelam z zamkniętego, a z otwartych oczu bardzo fajnie się z tego strzela.
Jak ty strzelasz zamkniętego? Normalnie strzelasz zamkniętego?
Tak, mam dominujące.
Ciekawe.
Jest dobrze.
Ciekawa sprawa, nie?
Bardzo fajnie.
No właśnie sobie testujemy tak, wiesz, bo chcemy śruty strzelać, śrutem lisy strzelać, wiesz, yy, no na wabie, nie?
Inaczej. No.
No i tak wiesz, no co, gdzie będę po nocach ganiał z kolimatorem? Sprawdzimy go, jak w dzień strzela, nie? Ciekawa sprawa. Teraz było fajnie, teraz sobie go dotknąłem. Dotknąłem go kropką i wyjechałem przed niego. Jeszcze raz. O! Powiem ci, a z nim zawsze miałem problemy. Dobra, zobaczymy rzutek. Tylko żebym się teraz nie nauczył z tego strzelać, bo zaraz nie będę umiał normalnie strzelać. Rzutek E. O!
O!
To jest taki looper.
Co ty mi dałeś?
Tak. A, D.
Ale go ładnie złapałem. Nie, jeszcze raz E, samego E.
Dobra, dobra, czekaj.
Jedyny mam problem, że po strzale, bo przez to, że nie mam takiego składu, jak miałbym normalnie, to po strzale mi ucieka ta kropka, wiesz? I nie miałem jej idealnie w środku. Pewnie nie trzeba mieć jej idealnie w środku. O! Widzisz, że małpa inaczej leci za każdym razem? O! Pył. Spóźniony. O! O! Zajebiście. Kropeczka wjeżdża przed niego i bum. Podoba mi się to. O! O! Górą, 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 górą. Widziałem, że kropka była nad nim. Rewelacja.
Da. No. Dla mnie najtrudniejsze jest od razu trafić w ten.
Ja za pierwszym razem w ogóle go nie złapałem.
Ja tak samo właśnie, teraz też w ogóle go nie złapałem. Da. Okej.
Okej.
Nie, spoko, tylko trzeba złapać właśnie tą kropkę, żeby było...
No ale spróbuj tego A, bo moim zdaniem on najfajniej działa właśnie na tych rabitach.
Na rabitach? Dobra, da. Da.
Pył. Pył. Fajnie. Muszę wam powiedzieć tak. Oczywiście to nie jest dla sportowców, ale chętnie bym to zabrał na jakieś polowanie na kaczki i sobie zobaczył, jak to jest, nie? Albo najchętniej to na zającach bym sprawdził, jak to działa.
Na zające weźmiemy.
Gdzie jest duża precyzja potrzebna strzału, bo jak strzelamy na zlotach, tak jak tu Sebastian mówił, strzelamy na zlotach, to strzelamy bardzo szybko. E, to jest, ja, no nie, ja nie celuję. Na, na zlotach patrzę w kaczkę i strzelam i po prostu czasem spadają, czasem nie. E, na bażantach to już w ogóle, chociaż na bażantach takich jak byłem w Anglii, tylko że jakbym w Anglii to przywiózł, to by, to by mnie zabili śmiechem. No ale generalnie tam ja dużo pudłowałem za, na, w Anglii na tych pędzonym takim, gdzie bażanty czy kuropatwy leciały daleko i wysoko i trzeba było bardzo dużej precyzji, to tam naprawdę mi brakowało tej precyzji i powiem wam, że wtedy bym to chętnie sprawdził, jak to działa. Wiadomo, że to samo nie strzela, ale uważam, że do tych takich wolnych, znaczy wolnych, do tych precyzyjnych strzałów to jest bardzo fajne i na pewno się przyda na lisy. Tylko teraz musimy się przekonać, jak na śniegu, czy będzie na tyle jasno, żeby było dobrze. Natomiast kropeczka jest malutka, ma trzy minuty kątowe, więc jest fajna, maleńka. Muszę wam powiedzieć, spodobało mi się, ale tak jak mówi Sebastian, ja bym się bał uczyć z tego strzelać, bo potem, teraz jadę na zawody niedługo i może być różnie. No dobra, generalnie sprawa jest taka, że to moje strzelanie dubeltówką, czy tam bokiem do rzutek z kolimatora, no to wiadomo, że jest delikatnie rzecz ujmując No taka powiedzmy no, ciekawostka bardziej, tak? Wydaje mi się, że nie ma zbyt wielu ludzi, którzy używają kolimatorów do strzelania śrutem. Natomiast mam nadzieję, że komuś z Was może być to przydatne. Jak widzieliście na filmie z grzywaczy, da się w ten sposób polować. Mało tego, da się tak polować skutecznie. I nie jest to żaden kicior, bardzo fajnie mi się strzelało, zresztą no macie, no nie da się wyreżyserować takiej sytuacji. Po prostu fajnie i dobrze mi się z tego strzelało. No ale umówmy się, jest to jakaś tam no nisza. Generalnie ludzie używają kolimatorów do strzelania e, kulowego, przede wszystkim na polowaniach zbiorowych. Oczywiście kolimatory i te e, celowniki holograficzne, jak to tam się jeszcze nazywa, to jest bardzo popularne w innych sportach strzeleckich. Z tego co wiem, to są bardzo popularne w strzelaniach dynamicznych, w jakichś tam I P S C i tego typu różnych dziwnych naparzankach do tarczy, gongów i różnych tego typu e, dziwactw. Natomiast w strzelectwie, czy w ogóle w łowiectwie, takie celowniki, zresztą ja sam osobiście strzelałem z kolimatora lat temu siedemnaście czy osiemnaście, jeszcze miałem to na boku ruskim, od, pożyczonym od ojca i strzelałem dziki z tego. Generalnie znam ludzi, którzy bardzo, bardzo lubią strzelać z kolimatorów na zbiorówkach. Nie ukrywam, że ja tego nie robię, ale po tym jak zamontowałem nasze cudeńko maleńkie na sztucerze i zobaczyłem, ile to w tym momencie waży, czyli dokładnie nic. No jeszcze dzisiaj będziemy trenowali, więc zobaczę po prostu, poprzystrzeliwuję, zobaczę jak to działa. Ale to nie wykluczam, że sobie kiedyś spróbuję, bo ma to niewątpliwie mnóstwo zalet. Nie jest to rozwiązanie idealne, bo na przykład na dalszą odległość jest już ciężko strzelić, ale wydaje mi się, że na te myśliwskie odległości, czyli na polowania leśne, może być nieźle. Najpierw oczywiście przystrzelam, e, tę kropkę, czyli po prostu skalibruję, dlatego że do dubeltówki tego robić nie musiałem. Patrzyłem na różnych dubeltówkach, to nie miało najmniejszego znaczenia. Na, na szynę zakładamy i strzelamy i po prostu jest ok. Natomiast no, do kuli już trzeba będzie to ustawić. Nie wiem, czy mi się to uda na pięćdziesiąt metrów, ale spróbuję. Bo wy generalnie często pytacie mnie, jak to jest montowane. To jest system, podobno to się nazywa system Doktera. System Doktera jest bardzo prosty. Ten kolimator jest zamontowany tak naprawdę na dwóch śrubkach do bazy. Wcześniej używałem tej bazy na szynę, która ma tam regulację od iluś do iluś milimetrów i po prostu na większość szyn, albo na wszystkie tak naprawdę pasuje. Dw-, dosłownie dwoma śrubkami się to wypina, wchodzi to na bazę, w tym przypadku jest to łuszczek, wiadomo, <laughs> łuszczek, y, ma chyba do wszystkiego montaż i jest to w moim przypadku system blazerowski, natomiast ta baza może być do wszystkiego, do szyny Picatinny czy do jakiejś tam jakiejkolwiek innej, więc w moim przypadku jest to super i to po prostu wchodzi tutaj na siodła, cyk, cyk, dokręcamy to dwoma motylkami, ręcznie, bez żadnych kompletnie narzędzi i już, koniec, już jest gotowy do strzelania. Dobra, no czyli po prostu trzeba puścić, kochani, pierwszą kulkę i zobaczyć, gdzie ona przychodzi.
No i dobra, słuchajcie, jest trochę za nisko, ale przynajmniej widzę, gdzie jest kula, więc nie będzie problemu. Do tego, słuchajcie, tutaj jest takie specjalne narzędzie, bardzo w sumie proste, myślę, że bardzo łatwo zastępowalne, no ale fajnie, że jest. I to jest taki mały, fajny śrubokręcik, w którym po prostu kręcimy góra-dół. Ciekawi mnie tylko, czy to jest ruch y, kropki, czy ruch kuli na tarczy. Dajemy, musimy lecieć w górę, czy dajemy up? Tak, jest, słuchajcie, ruch y, kuli na tarczy, czyli tak jak normalnie jest w każdej lunecie, czyli w momencie, kiedy kręcę w kierunku up, to kropka idzie w dół. No i teraz powinno być ok. Oddam drugi strzał, myślę, że już będzie dużo bliżej, a może nawet w punkcie. Zobaczymy. Dobra. No i widzicie, potrzeba było trzech strzałów. To jest pierwszy strzał, potem przejechałem za bardzo w górę, potem skorygowałem w lewo i w dół. Jest idealnie. Kropka ma trzy minuty kątowe, czyli ona, powiem Wam, zasłania mniej więcej tyle, więc jest idealnie w punkt. Trzy kule było trzeba. Można było to dwoma załatwić, gdybym był bardziej precyzyjny w kręceniu, ale jest ok. Trzy kule mamy ustawione. No, no ale strzelanie z worków to nie o to chodzi. W kolimatorze chodzi o to, żeby szybko łapać cel. Nie będziemy tego robili na tarczy, bo na tarczy jest e, bardzo słaby feedback. Nie chcę się co chwila patrzeć w, w czy w lornetkę, czy chodzi, dlatego mamy inny pomysł. To jest cel wielkości, powiedzmy, no, serca dzika. Więc powinno być ok do treningu. No i od razu da nam po prostu feedback. W ogóle fajnie byłoby przykleić do dzika jadącego. Ty, tak zrobimy. I przykleimy e, taśmą jakąś, przezroczystą z biura weźmiemy, na tarczę dzika tego w drugim ujęciu. Najpierw zrobimy statycznie, a potem będę próbował trafić do dzika. Dobra, najpierw zrobimy statycznie. Cyk. Mały trochę ten cel, ale spróbujemy. No dobra, statycznie jest rewelacja. Na te trzydzieści trzydzieści pięć metrów rzutki się trafia z wolnej ręki. Powiem Wam bardzo fajnie, bo ten kolimator leży turbo, turbo nisko. Przez co mam, jak widzicie, bardzo niski skład, taki prawie dubeltówkowy skład. Bardzo mi się to podoba. Otwarte oczy, bardzo szerokie pole widzenia, kontrolujesz całe przedpole. No ale to nie o to chodzi, słuchajcie, no musimy zrobić to, czyli to, co trzeba, czyli dynamiczne strzelanie. Chodźcie, mam pomysł. Zasymulujemy mianowicie. O, o, gdzie jest tarcza? Może nie ma tarczy, kurczę, tego byśmy nie chcieli, ale tu jest w razie czego. Tu są, dobra. Słuchajcie, zasymulujemy komorę dzika. Powiedzmy, tu jest dycha. Dobra, dycha. Trochę mało dycha, kurczę. Spróbujemy z jednym. Myślałem, żeby może więcej, ale z tym jednym to jest dycha, powiedzmy, łapie się na dychę i pół dziewiątki. Musiałbym mierzyć tak, jak się normalnie mierzy. Nigdy nie robiłem tego z kolimatora. Zobaczymy.
Oczywiście, kochani, że to nie jest tak, że ja w tej chwili zafascynowałem się niesamowicie kolimatorem i będę już strzelał tylko z kolimatora na zbiorówkach, w ogóle na polowaniach indywidualnych i tak dalej. Tak oczywiście to nie działa. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ja tym sprzętem się zafascynowałem z dwóch powodów. Ja go pierwszy raz zobaczyłem chyba na targach w Poznaniu i zafascynowało mnie, że tak fajny mały sprzęcik po prostu jest tak niedrogi. A dodatkowo jeszcze warto zauważyć, że oprócz tego, że ten kolimator kosztuje tam niecałe pięćset złotych, to w zestawie jest montaż do szyny Picatinny, czyli tak naprawdę jeżeli macie szynę, a umówmy się, jest to dość popularny system, to tak naprawdę nawet nie musicie dokupywać montażu. Natomiast y, ten kolimator jest kompatybilny z systemem Doktera, jak wspominałem, czyli jest kompatybilny z wieloma różnymi montażami. Montaże do kolimatorów są maleńkie, są bardzo proste i tak naprawdę każdy, tam już nie ma obejm, jakichś sił, docisku i tak dalej. Można to zrobić bardzo, bardzo prosto. Jeżeli ja to potrafię zrobić, to znaczy, że będzie potrafił zrobić to każdy. Bardzo fajne jest to, że mamy ogromne pole widzenia. Tutaj ta szybka, ten telewizorek, jak to dużo ludzi mówi, no jest po prostu duży. Zresztą to chyba nie ma aż tak dużego znaczenia. Ważniejsze jest chyba to, że jest mała ramka, bo mało ona po prostu zasłania. Strzelamy obuocznie, więc tak naprawdę mamy cały przegląd sytuacji. No jest to niewątpliwy plus większości kolimatorów tego systemu. Bardzo fajne jest to, że jest duża regulacja, czyli możemy sobie regulować nawet chyba sto dwadzieścia M O A, czyli bardzo dużo prawo-lewo. Mamy tutaj też dość ciekawy system tej kropki, w sensie intensywności tej kropki, dlatego że oczywiście rozmiar jest stały, to jest trzy M O A, czyli minuty kątowe, natomiast mm, jasność możemy sobie albo dostosować ręcznie, albo jest nawet automatyczna, czyli ma tutaj taki czujniczek, który łapie, jak jasno powinno być. W momencie, kiedy na przykład z ciemnego lasu wybiegają nam dziki na przykład na jasne pole, to ta intensywność powinna się zwiększyć. No ciekawa sprawa. Muszę Wam powiedzieć, że jeszcze sobie ten kolimatorek troszkę u siebie zostawię. E, popróbuję. Na pewno jest to dobra rzecz na lisy, na pewno może być to dobre na zające. Nie wykluczam, że spróbuję sobie na zającach z tego popolować. E, no i to jest ciekawa propozycja na leśne polowania po prostu zbiorowe. E, czy skuszę się? No przyzwyczajony jestem jednak do jakichś tam powiększeń. Natomiast wydaje mi się, że bardzo łatwo mi się do tego wprawił. Montaż, który ja mam, jest bardzo, bardzo, bardzo niski, co już wcześniej wspominałem, sprawia, że mam bardzo naturalny taki niemal dubeltówkowy skład. Nie ma żadnego problemu ze złapaniem kropki w środek celownika, natomiast nie jest to wymagane, ponieważ niezależnie od tego, gdzie postawicie głowę, kropka jest zawsze tam, gdzie celuje lufa. To jest też bardzo fajne, bo nie trzeba się idealnie złożyć, czyli nieraz mamy kurtkę, coś tam przyhaczy, jesteśmy grubiej ubrani, lżej ubrani. Nie ma żadnego problemu, jeżeli nawet nie mamy tej kropki idealnie w środku, co szczególnie w moim przypadku w dubeltówkowych strzałach nie zawsze udawało mi się złożyć idealnie, bo jednak montaż na szynie jest wyżej niż na sztuczce. Montaż na szynie dubeltówki jest wyżej niż na sztuce.
Montaż na szynie dubeltówki jednak jest wyżej niż w przypadku sztucera. To nawet jak się nie idealnie złożyłem, ale kropka była tam, gdzie ja chciałem, żeby była, to nie było problemu z trafieniem. Jest to oczywiście rzecz wodoodporna, wydaje mi się to oczywiste. Fajnie, bo można tę baterię wymienić, nie, nie ściągając w ogóle tego.
Powiem wam nawet, powiem wam nawet, powiem wam nawet.
Więc tak naprawdę jest to totalnie najłatwiejsze. Nawet nie ma tutaj klapek, żeby do sterowania, więc tak naprawdę regulacja tym, czy intensywność kropki, czy regulacja w sensie przystrzelanie, czy wymiana nawet baterii, która podejrzewam, że wytrzymuje parę lat, znając życie, bo ja kiedyś miałem kolimator i kolimatory w ogóle nie pobierałem prądu. Jest po prostu bardzo, bardzo łatwa. Kolimator ten był rzekomo testowany na pistoletach, co nie znam się na tym, ale wszyscy twierdzą, że jest największym hardcorem dla sprzętu. No te pistolety chyba przez to, że się przeładowują, nie wiem, te uderzenia są dość duże. W każdym razie jest to rzecz wytrzymała, ale to pewnie wyjdzie w dłuższym teście. Zobaczcie, taki montaż. Aha, to jest montaż regulowany. To jest montaż regulowany na szynę. Tak naprawdę dwoma tymi dwoma, o, tymi dwoma śrubkami wymieniamy tę bazę na tamtą bazę. Natomiast w zestawie macie taki montaż na szynę Picatinny, który jest po prostu w cenie. W cenie pięćset złotych, więc fajna sprawa. Na pewno ten sprzęt pojawi się w moim nowym sklepie internetowym, który już niedługo będzie miał swoją premierę. Natomiast gdyby ktoś przed uruchomieniem tego sklepu chciał kupić, oczywiście normalnie, oficjalnie taki sprzęt, może to kupić przez nas, tym samym w jakiś tam symboliczny, niewielki, ale jednak sposób wspierając nasz, nasz kanał. Bardzo byłoby miło, jeżeli przekonałem Was do tego, żebyście sobie taki sprzęt kupili, a tak jak mówię, naprawdę ryzyko finansowe jest żadne, a można spróbować. Wydaje mi się, że to ciekawa alternatywa dla lunet na przykład biegowych. Spoko wygląda ten kolimatorek.